W związku ze zbliżającym się Dniem Wszystkich Świętych oraz Dniem Zadusznym zastanowimy się przez chwilę nad zwyczajami związanymi ze zmarłymi w tradycji żydowskiej. Tak więc możemy się zapytać, kiedy odwiedza się groby? Nie jest to częsty zwyczaj. Nie odwiedza się często nawet grobów swojej rodziny. Tradycyjnie groby rodzinne lub znajomych odwiedzane są przed żydowskim Nowym Rokiem, Rosz Haszana, który jest obchodzony we wrześniu lub w październiku. Odwiedzanie grobów bliskich przed świętami, takim jak Rosz Haszana czy Jom Kippur, pomaga medytować nad tematem świąt, takim jak odnowa wewnętrzna, pokuta, refleksja nad celem życia i rozwój osobisty oraz wspomnienia o bliskich oraz o tym, co było dobrego lub złego w ich życiu. Tak więc odwiedzanie grobów może być głęboką refleksją, która dodaje nam perspektywy przed jesiennymi świętami. Jak wyglądają groby żydowskie? Groby żydowskie są nazywane słowem macewa. Stawia się taką macewę na grobie rok po śmierci danej osoby. Okazałe grobowce są dedykowane wybitnym rabinom i ich rodzinom. Ten rodzaj grobowca nazywa się ochel, co oznacza namiot po hebrajsku i jest czymś w rodzaju synagogi. Jest to miejsce modlitwy, miejsce, w którym kierujemy prośby do Boga oraz miejsce skupienia. Jakie są zwyczaje związane z odwiedzeniem cmentarza? Groby odwiedza się po to, by oddać zmarłym cześć. Przy grobie najczęściej odmawia się psalmy, prosząc, by Bóg pozwolił oglądać jego chwałę tym, którzy odeszli ze świata żywych, a w szczególności osobie, której grób jest nawiedzany. Na cmentarz żydowski nie przynosi się kwiatów, ponieważ żaden zmarły nie może niczego ze sobą zabrać po śmierci na drugą stronę. Dla tych, którzy odeszli, ziemskie piękno traci swój blask. Składanie kwiatów na grobach kojarzy się również z oddawaniem czci bożkom, co było i nawet ciągle jest praktyką w niektórych pogańskich religiach.
Po śmierci wszyscy są sobie równi. Z tego powodu dba się o to, by nie było ładniejszych grobów od innych. Na grobach, podobnie jak w tradycji katolickiej, pali się lampki lub znicze, aczkolwiek jest to dość nowy zwyczaj. Tradycyjne lampki lub specjalne świeczki poświęcone pamięci zmarłych pali się w domach. Niekiedy możemy usłyszeć o żydowskich grupach odwiedzających pewne znane grobowce, miejsca. Groby znanych rabinów lub cadyków nie są nawiedzane po to, by się do nich modlić. Jest to zabronione w judaizmie, gdyż jest to uznawane za formę bałwochwalstwa. Groby znanych rebe odwiedza się po to, aby okazać im szacunek i pamięć. Często zostawiane są tam karteczki z osobistymi intencjami, ale są one kierowane nie do osoby, która jest tam pochowana, lecz bezpośrednio do Boga. Jest to prośba o to, by Pan wynagrodził dobre uczynki wykonane za życia Rebe poprzez pobłogosławienie osoby, która zostawia intencje na jego grobie. Na cmentarzu żydowskim omijane są pewne praktyki z życia codziennego. Na przykład mężczyźni nie noszą cicit, frędzli małego tałesu na zewnątrz ubrania. Chowa je się po prostu na przykład w spodnie, wewnątrz spodni. Nie zakłada się talitu oraz nie studiuje się Tory. Chodzi o to, by nie zawstydzać umarłych tym, że obecnie pozbawieni są możliwości wykonywania przykazań micwot, takich na przykład jak noszenie talitu. Kolejnym pytaniem, które często się pojawia, to dlaczego kładzie się kamienie na grobach żydowskich? Kamienie zostawiane są tam po to, by pokazać, że wciąż pamięta się o zmarłych oraz że ktoś odwiedza ich groby. Ale jest jeszcze inny powód. Jest to pewien przesąd, o którym wspomina nawet Talmud w traktacie Harajot 13b. Jest to przekonanie, że jeśli przeczyta się to, co jest napisane na grobku, to zapomni się to, co się nauczyło podczas studiowania Tory. Kamienie, szczególnie na płaskich grobach, zakrywają niektóre litery na macewie, co nie pozwala na dokładne odczytanie tekstu na nagrobku. Przez to w praktyczny sposób oddala się możliwość zapomnienia nauczania Tory. Zakończymy naszą krótką refleksję cytatem z Księgi Koheleta.
Z rozdziału 6, wers 12. A któż to wie, co w życiu dobre dla człowieka, dopóki liczy marne dni swego życia, które jakby cień przepędza. W komentarzu tego wersetu Midrasz Kohelet Raba porównuje życie człowieka oraz jego czas na ziemi do przemijającego cienia. Ale jest to wizja pozytywna. Midrasz zauważa, że nie możemy zatrzymać ulotnych cieni czasu w tym świecie. Możemy jednak nadać im znaczenie i cel. Dzięki temu te ulotne cienie pozostawią po sobie wieczne chwile, które będą trwać na zawsze z Bogiem. Tak więc niech ta refleksja będzie inspiracją do tego, byśmy widzieli już teraz cel naszego życia wieczności. Niech będzie to również okazja do podziękowania Panu za wszystkie dobro, które otrzymaliśmy od Niego, jak i od naszych bliskich, którzy już odeszli z tego świata.